Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Legend Śródlandii. Dzisiaj opowiem wam o przebiegu i skutkach wojny o ten kontynent. Wojska Souti udały się na bitwę, kompletnie nie spodziewając się, że Śródlandia dostanie jakiekolwiek wsparcie. Wojska Korony, które na początku ukrywały się za wzgórzem, przypuściły atak z zaskoczenia. Ta nagła zmiana sił szybko przesądziła o wyniku bitwy. Podczas bitwy syn Cedrika, Farel, był bliski śmierci, jednak uratował go Gustaw, syn barona Edwarda. Wydarzenie to zapoczątkowało ich przyjaźń. Po pokonaniu Souti, Edward i Cedric zajęli się omawianiem szczegółów ich sojuszu oraz założenia kolonii w Śródlandii. Obaj władcy na mocy zawartego między nimi paktu podzielili się władzą na kontynencie. Cedric zachował swój tytuł króla, a Edward tytuł barona. Z czasem wojska korony zmieniły nieco kolorystykę swoich wojsk i objęły nazwę Korona Śródlandii. Wojska Korony Śródlandii składały się z ludzi zarówno pochodzących z archipelagu, jak i z samej Śródlandii. Teraz znacie już jedną z najważniejszych historii z dziejów tego kontynentu. Zachęcam, abyście wyczekiwali kolejnych, a tymczasem ja się już z wami żegnam. Cześć!